Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19 na moim kanale. Na samym początku przypominam o zostawianiu łapeczek w górę oraz subskrybowaniu kanału. Bawimy się dzisiaj na Felsbrunie z modyfikacją Seasons oczywiście. Tutaj już jest kończone zbieranie kiszonki. Puściłem sobie też kombajn na courseplayu, żeby on dokładnie dookoła to wszystkie takie pozostałości, nawet które gdzieś tam mi umknęły, bo w sumie na tej sieczkarni przyczepianej do ciągnika, no to tak średnio troszeczkę wychodzi, żeby nic nie pominąć, więc tak to sobie też właśnie zrobiłem, że puszczę najpierw kombajn, żeby tutaj na ziarno zbierał i on sobie po prostu będzie tutaj powolutku jechał dookoła i sobie to pozbiera. Następnie tutaj już mam kiszonkę gotową. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, kiszoneczka miała być właśnie gotowa jakoś na dniach. I co prawda minęło dosłownie kilka godzin, bo tam chyba 4 godzinki mi brakowały, więc kiszonkę już mamy. Nie wiem, jak to wygląda z poziomu tej przyczepy. Chyba nie da się tak wyładować, wiecie? Więc no trochę słabo. Zrobimy inaczej, inny myk. Nie mogę tego zabrać? Co jest? O, tak się udało zrobić. Więc jest spoczko, tylko i tak tej kiszonki jest trochę za mało. Ja muszę sobie włączyć chyba silnego ziomka tutaj u nas. Włącz. Tak, zgadza się. Dobra. Dziwne, że z przyczepy nie zabiera samo. 20. 28 mamy. Dobra, resztę trzeba będzie do silosu złożyć. Tutaj niech się już robi właśnie kiszonka, bo naprawdę no nie mamy kiszonki. Jak zobaczycie sobie tutaj właśnie na statystyki od krów, no to TMR siano nie ma, trawa nie tylko została. Siano co prawda mógłbym dorzucić tym krowom, ale skoro teraz już się TMR robi, to myślę, że w momencie właśnie, gdy się ten TMR tam nam wyprodukuje, on co prawda robi się dosyć wolno, no ale lepiej po prostu chwileczkę poczekać i dać nim... Co jest grane? A zawadziłem chyba o wiatę. Ojejku. Czy uda się wyjechać? Uda się wyjechać.
Dobra, udało się. Troszeczkę poobijaliśmy, też tam myślę się zagięło, ale to wyklepiemy oczywiście. W dzisiejszym odcinku będę musiał tak, ubić kiszonkę, przykryć ją. Będę musiał też ogarnąć tą kukurydzę. Pewnie w następnym odcinku już będziemy się widzieli w momencie, gdy będziemy mieli tak naprawdę do zeskanowania wszystkie pola. No i wtedy będzie tej pracy naprawdę dużo. Ja się zastanawiałem sam nad właśnie zmodyfikowaniem skanera, żebyśmy mieli możliwość zeskanowania na przykład całej mapy jeden na jeden strzał. Będzie to o wiele wygodniejsze. Samo to skanowanie jest dosyć upierdliwe. Moim zdaniem powinniśmy mieć możliwość zatrudnienia do tego skanowania pól pracownika, bądź też możliwość zrobienia czegoś takiego, że na przykład płacimy jakiemuś ziomkowi z tego labo i on przyjeżdża, on niech tam zeskanuje i powinno być spoko. Tak sądzę. To jest moje zdanie i myślę, że to by się też fajnie sprawdziło. Teraz tak, tą żniwiarkę ja już co prawda mogę oddać, ona była wypożyczona tylko, więc oddajemy. Muszę też przeanalizować płodozmian, bo no tutaj mam ustalony płodozmian i powiem szczerze, że łatwo się w tym pogubić. Z tego co pamiętam, mam tutaj na kartce, o jest, zapisane, które pole do którego płodozmianu należy. Najpierw będę się chciał właśnie skupić nad ubiciem kiszonki. Myślę, że wyrównywać jakoś tutaj za bardzo nie będziemy, bo nie ma takiej potrzeby. Mam nadzieję, że w przyszłym roku też będę zbierał właśnie gdzieś tam kukurydzę, bo to by było bardzo spoko, patrząc z perspektywy na moje gospodarstwo, bo tak jak mówiłem, jak nie będę mógł kukurydzy zbierać, to muszę się znowu skupić nad tym, żeby belę mieć, nie? Bo inaczej może być trochę kiepsko. Chyba że pokosimy sobie jakąś inną uprawę gdzieś tam właśnie na sieczkę i tyle, no bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Tak jak mówię, no tutaj krowy naprawdę potrafią sporo zjeść, a my musimy im to jedzenie oczywiście dostarczać. Kombajn, zanim on tam się ogarnie, tak masz 29%, bo tam z góry troszeczkę było tak właśnie sporo tego terenu zostawione do pokoszenia, więc kombajn tam myślę, że jeszcze chwilę mu zejdzie, zanim będzie pełen. My się skupimy teraz właśnie na ubijaniu kiszonki. Na razie właśnie po żadne tam pługi czy tam lemiesze nie będę jechał, bo nie czuję takiej potrzeby. Zobaczymy, jak to się ubije, tak wiecie, bez tych właśnie urządzeń. Podejrzewam, że może być jedyny problem wtedy, gdy wypadnie nam coś tam za silos, wtedy będziemy właśnie musieli sobie wykorzystać jakiś lemierz, żeby to podgarnąć. No tak to myślę, że bez tego się obejdziemy jak najbardziej. Dobra, bo ja bym chciał tutaj jeszcze ciężarówkę zaparkować później z naczepą. Mam nadzieję, że się uda. Nie będę chyba modyfikował, bo tam jest tylko 300 tysięcy litrów tej kichy. Co prawda nic nie było ubijane, bo ja nawet po niej nie jeździłem, więc może to troszeczkę potrwać. Zobaczymy.
No jak zrobicie na poziom ubicia, to jest tylko 3%, tak? To jest bardzo, bardzo mało. No i to wyrównanie też jest takie kiepskie, ale powinna się rozłożyć. Skoro nie jest w ogóle ubita, to ona właśnie powinna się fajnie rozłożyć. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Co prawda może faktycznie przydałyby się podwójne opony, ale nie wiem, czy to z drugiej strony, czy to coś daje, czy po prostu musimy i tak, i tak się ujeździć tutaj, jak, żeby to w jakiś tam sposób ubić. 300 tysięcy litrów kichy to myślę, że tak obstawiałem, że między 200 a 300. To prawda, można by było jeszcze jedną przyczepę zebrać. Tutaj już ostatnia przyczepa była zbierana dosłownie przez pracownika, bo chciałem właśnie już tutaj dla was odcineczek naszykować, jak to wyglądają te prace. Teraz pozostanie nam, tak jak właśnie mówiłem wcześniej, zeskanowanie wszystkich pól, wywiezienie ewentualnie obornika na pola, które powinniśmy mieć właśnie wywiezione. Tutaj oczywiście też możemy sobie zastosować metodę z Courseplaya do ubijania, ale myślę, że to nie jest w żaden sposób potrzebne. Tutaj mamy możliwość dzięki Vehicle Inspector monitorowania na bieżąco poziomu wypełnienia w kombajnie, co jest mega fajne. Ja zawsze mówię właśnie, że na rozgrywce solo, jak i na multi nawet, to może wam się bardzo dobrze przydać. Taki Vehicle Inspector, w momencie, gdy gdzieś tam wam się pracownik zablokuje, to przynajmniej o tym wiecie. Tutaj myślę, że już się w miarę fajnie wyrównuje. Ta górka mi jedynie przeszkadza. A tak to by było spoko. W drugą stronę też by trzeba było troszeczkę jeszcze pojeździć. No ale jak zostanie, to trudno. To nie poradzimy. Co jeszcze chciałem dodać? To oczywiście kukurydzę wywozimy na początek, całą kukurydzę do produkcji mąki. Będę chciał tutaj skupić się właśnie na produkcji. Skoro mamy te buraki, mamy mąkę do dyspozycji też z kukurydzy możemy robić. To myślę, że jest bardzo fajną opcją. Też wam w sumie polecam robienie jakichś tam właśnie, czy to ciastek, czy czegokolwiek takiego. Kombajn został zablokowany przez ciężarówkę. W złym miejscu ją postawiłem, bo on dopiero tutaj jest. Ja sobie od tej strony zbierałem więcej, więc tutaj jest troszeczkę bardziej pusto. Nie, no nie będę teraz od ciebie odbierał, gościu, bo to bez sensu. Ze dwa kombajny, no coś chyba dwa albo trzy kombajny będą musiały być pełne. Ja nie wiem, czy w ogóle cała patelnia będzie z tego pola. Nie wydaje mi się, żebym miał całą patelnię. No i dobra, kiszonka ugnieciona. Kombajn jest już tam przygotowywany do rozładunku, w sumie już się pewnie rozładował. Co teraz? Pewnie powiecie w sumie, dlaczego robiłem głęboszowanie przed tak naprawdę wywiezieniem obornika. Już wam tłumaczę. Ponieważ jest obszar, na którym już mam obornik wywieziony. I to jest tutaj, na tym terenie mam właśnie wywieziony już obornik. Był tutaj wcześniej słonecznik, to nie jest zaorane, to jest po prostu zebrane. I sprawa wygląda następująco. Chcę zrobić taki myk, że dodam właśnie Precision Farming, dopiero to zaoram, bo nie wiem, jak to będzie wyglądać, wiecie, na takim gospodarstwie. Nie wiem, jak się Precision Farming zachowuje w momencie, gdy go dodajemy. Czy on nalicza nam to, co już wywieźliśmy na to pole, czy nie. Tutaj kombajn on sobie będzie pracował na razie. Jak widzicie, no jedna patelnia jest, znaczy no patelnia, 13 tysięcy litrów mamy na naczepie, ale no jest to mało, co prawda, tylko że ja to chcę już zawieźć tam, żeby się mąka już nam produkowała powolutku, wtedy będziemy mieli po prostu wcześniej ten towar. Kombajn on już będzie się co prawda za chwilę o wiele szybciej napełniał, bo no, tak jak mówię, no wcześniej on tam zbierał te takie resztki, które ja pominąłem, a nie chciałem, wiecie, niszczyć tych upraw za bardzo. Następnie tutaj też będę musiał zatrudnić sobie pracownika, żeby mi zrobił właśnie głęboszowanie. Tu widzicie właśnie od razu informację, że wymaga zaorania, no i będzie wymagało to pole również wapna. Tam zostało wapno, możemy śmiało przed obornikiem chyba, tylko że to jest troszeczkę nie do końca tak jak powinno być, bo z tego co się orientuję, to nie powinniśmy dawać wapna w momencie, gdy potrzebujemy azot. Jedno drugie wyklucza. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale dobra. Gra nam daje tutaj na razie taką mechanikę, jaką mamy, więc ja przed zaoraniem będę chciał to wapno właśnie ogarnąć, żebyśmy mieli to wapno nawiezione, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało właśnie. A wapno nie jest drogie, więc możemy sobie na to pozwolić, w szczególności patrząc na stan mojego konta. Ja jeszcze skoczę tylko zobaczyć do cukrowni, jak tam produkcja cukru wygląda. No parę palet mamy. Jeszcze skoczymy sobie zobaczyć do fabryki ciastek, która znajduje się tutaj. Tutaj to już musielibyśmy to troszeczkę odstawić. No spokojnie. I co my tu mamy? Mamy... wszystkiego trochę mamy. To spoko. Palety pozabieramy. Trzeba będzie te ciastka sprzedać jeszcze też. Przecież niedługo. Tam się nowa paleta pojawiła. Na razie będziemy zbierali. Myślę, że gdzieś tam w okolicach wiosny będziemy sprzedawali te ciastka. Chociaż tak jak wam tłumaczyłem wcześniej, że chciałbym odkupić dziesiątkę, bo ona jest w dzierżawie. No i myślę, że gdybyśmy sprzedali ciasteczka, to ta dziesiątka śmiało mogłaby wpaść w nasze ręce.
Jest taki fajny plus, że w momencie, gdy rezygnujemy z dzierżawy, to na tym polu nic się nie traci, po prostu mamy te poziomy nawiezienia i całej reszty, to co jest tam zasiane, na takim samym właśnie poziomie, jak zostawialiśmy. Myślę, że Massey Fergusonem sobie będziemy właśnie wywozili wapno teraz. Tam na tamto pole. Powinno być spoko nawet. Nie wiem, co mam w sumie w rozsiewaczu. Mamy nawóz. Dobra, to nawóz sobie wyładujmy. Otwieramy pokrywę. No i będziemy lecieli z wapnem. Powinienem podjechać z drugiej strony. Wapno, tak, poproszę. Dosyć wolno się tutaj wysypuje. Pracy, jak widzicie, bardzo dużo. Ale to oczywiście fajnie jest co robić. Późna jesień, jeszcze płodozmian mieliśmy sprawdzić, jak to wygląda z płodozmianem u nas. Teraz tak, pole A to jest właśnie kukurydza. Gdzie tutaj mamy kukurydzę wpisaną? Tu mamy kukurydzę wpisaną, więc teraz powinien być rzepak. I rzepak możemy zasiać, no jeszcze moglibyśmy zasiać rzepak. Co prawda jest to chyba ostatni dzień. Przedostatni dzień chyba, czy ostatni? Ostatni dzień na zasianie rzepaku, więc ja się muszę z tym śpieszyć też. Następnie mamy płodozmian B. Będzie to soja. Soję na wiosnę, więc tutaj akurat nie musimy się grzać na 25. A nie, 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 zaraz. Płodozmian B to jest właśnie 25, więc kukurydzę mamy tu, to jest ostatni zbiór. A tam był burak cukrowy, no właśnie. Więc, ale to w sumie nic nie zmienia, bo tu mamy rzepak, a tu mamy burak cukrowy. Kurde. Tak średnio mi ten burak pasuje. Bawełna, rzepak. Kukurydzę byśmy dali. A to jest to samo pole wtedy. A płodozmian C to jest dyszka. Czy ja to dobrze rozegrałem? Coś mi się wydaje, że mam pomieszane w płodozmianie, bo... Jak to wygląda? Czy ja mi się wydaje, że na dziesiątce już mam owiec zasiany.
A dziesiątka to jest płodozmian C. Zobaczmy to jeszcze raz. Dziesiątka płodozmian C i to jest owies. Ja się chyba pomyliłem. Jakbyśmy zrobili na płodozmianie A, czyli na 17-18 kukurydzę, będzie taki średni zbiór, a tu byśmy zrobili... No na tym C coś spieprzyłem, bo jak zrobimy... No buraki były teraz tutaj, tu była kukurydza, tam był owies, teraz tam jest owies, więc tutaj musi być owies wpisany. Niech będzie. Na D, czyli na 11-14 i tamtych pobocznych polach 11-13 mamy jęczmień. To jęczmień może być. No tutaj ten owies niech już zostanie. A tu byśmy dali buraki właśnie. Tu buraki. A tu byśmy sobie zaplanowali później. Może nie pszenicę, nie jęczmień, nie owies, nie bawełnę. Rzepak. Tak by to wyglądało. A tutaj nie ziemniaki, tylko burak cukrowy. Tym sposobem na A, czyli 17-18 robilibyśmy kukurydzę. Na B mielibyśmy buraki cukrowe. Na C owies, na D jęczmień. Wychodzi, że nie mielibyśmy praktycznie żadnych oleistych. Później tu by była kukurydza, tu byłby jęczmień, rzepak, jęczmień, słonecznik. I później by było bez buraków po prostu na następny sezon jeszcze. A jeszcze najwyżej sobie będziemy modyfikować. Ale coś tutaj musiałem gdzieś w którymś momencie popieprzyć, niestety, i tak to właśnie wygląda. No ciężko jest połapać w tych płodozmianach troszeczkę. Mi się wydaje, że jest to jeszcze średnio zaplanowane. O, widzę, że kombajn. Tylko nie wiem, czemu się on nie zapełnia do 100%, tylko troszeczkę mniej. Kombajn już jest do rozładunku. A my zostawiliśmy tutaj ciężaróweczkę, więc zabieramy. Muszę mieć właśnie jakieś tam dziesiątkę i siódemkę bym kupił. I tam bym robił na zmianę. Chciałbym robić buraki z jakimś innym produktem, właśnie z jakimś innym zbożem na przykład. Bo no nie chcę robić właśnie buraków na takim ogromnym polu. Ja się zastanawiam, czy tych buraków nie zrobię tak na połowie pola, a na drugiej połowie pola zrobię coś innego. Bo no nie chcę tyle buraków robić, nie? Już bym wolał te buraki zbierać takim małym, mieć tam te 400 tysięcy litrów buraków, ale zbierać tym małym do ciągnika, niż robić tak właśnie jak wcześniej robiliśmy, że No tutaj na tym polu mieliśmy, zobaczcie, że mamy bardzo dużo, bo mamy 300 tysięcy w silosie, 100 tysięcy w cukrowni i tam leży, no myślę, że drugie tyle. 25, 26, 27 na buraki jeszcze się w miarę nadaje. Chociaż tutaj teren jest dosyć górzysty i może ten kombajn mieć jakieś tam mniejsze bądź większe problemy. Mam nadzieję, że takiego czegoś nie będziemy mieli. No tutaj to wapnowanie. Nie wiem, płodozmian chyba lepiej sobie rozpisywać na kartce po prostu. Bo tak to ja czasami mam wątpliwości, że to mi się też nie zmienia tam na tej aplikacji nawet, nie? Do płodozmianu na tej zakładce. Czasami się to zapisywało, kiedyś był taki problem właśnie, że nie dało się tego w żaden sposób zmodyfikować. Tak naprawdę może lepiej by było, gdybym sobie zaczął układać od nowa ten płodozmian na każdy rok, a nie tak, znaczy no w sumie manipulowanie w taki sposób, jak teraz to sobie zrobiłem, też jest spoko, tylko nadal nie wiem, co z tym owsem na dziesiątce, więc myślę, że za chwilę nawet tam sobie skoczymy i zobaczymy jeszcze, jak to wygląda, bo no nie chciałbym zebrać 86% tego, co moglibyśmy zebrać, nie? Tak naprawdę. Owies też tak może nam nie do końca być potrzebny, to z owsa może zrezygnujemy, bo owies chyba mam nawet w silosie, to koniom owsa nie zabraknie. Coś tak czuję. Zobaczymy za chwilę. Mam owies w silosie? Mam, na pewno mam. No pewnie, że mamy. Ja muszę skoczyć na to D pole. Na dziesiątkę, na płodozmian C, o. Nie na D, tylko na C. No i mamy poprzednia uprawa zboża, a teraz rośnie rzepak. Ja już mam tu zasiany rzepak, to nie mogę tak zmienić teraz. Czyli jest tak. Owies, rzepak, burak cukrowy, kukurydza była na tym, na tym były buraki. Zgadza się. Kukurydza tak średnio tu pasuje. Rzepak. Pszenicę, tak możemy to zrobić. Teraz mamy ten pierwszy cykl. No i to by było w miarę optymalne. Mamy kukurydzę, mamy buraki, mamy rzepak, mamy jęczmień, więc myślę, że to będzie spoko. Płodozmian C mamy z bańki, mamy zasiane. Płodozmian B buraki, buraki. Na wiosnę dopiero, więc spoko.
Płodozmian A, kukurydza na wiosnę, jęczmień to jest D, jęczmień, jęczmień, no też ostatni dzień. Czyli musielibyśmy tutaj to największe pole tak naprawdę ogarnąć powolutku, bo z nim jest największy problem na tę chwilę. Nie wiem, czy zdążymy, bo już mamy godzinę 14, więc może być tak, że nie wyrobię się. Tylko że jęczmień mogę też na wiosnę zasiać. To też nie jest jakiś tam duży problem, więc jak się nie wyrobimy, to się nie wyrobimy. Wtedy możemy zrobić jeszcze jeden myk, zasiać tam poplon. Zasiejemy poplon i na wiosnę ten poplon właśnie sobie zaoramy. Tylko że ja tam mam już i tak nawóz zasiany chyba. No, obornik mam wywieziony, o tak właśnie. Więc też nie da rady tak zrobić. Zobaczymy, no coś tam będziemy kombinować, tak żeby było dobrze, nie? Jak to mówią, wilk syty i owca cała musi być. Także na spokojnie to sobie zaplanuję. Jeżeli odcinek wam się podobał, moi drodzy, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie również kanał, kliknijcie w dzwonek, żebyście byli na bieżąco. Dajcie mi znać, jak wy odnajdujecie się w płodozmianie, bo moim zdaniem no jest to troszeczkę zagmatwane. Bo wchodząc do płodozmianu powinniśmy mieć możliwość zrobienia sobie czegoś takiego. I już wam tłumaczę. Ja sobie tylko pracownika zatrudnię. Wchodzimy do płodozmianu i nie powinno być tylko 4 zakładki, tylko tych zakładek powinniśmy mieć coś takiego, że mamy powiedzmy raz, 2, 3, 4, 5 zakładek, czy tam 6, albo na tutaj taki suwak. Na przykład kupione pola i pole, które mamy kupione, na przykład mamy pierwsze pole, które mamy kupione, to jest 17, no i mamy pole numer 17, pyk, płodozmian, pole numer 18, pyk, płodozmian, pole numer 19, pyk, płodozmian. Byłoby to o wiele prostsze do zrobienia, ewentualnie jeszcze możliwość zmiany nazwy. Tutaj mamy płodozmian A, płodozmian B, płodozmian C i wpisujemy sobie płodozmian. Mamy pole 17, 18, 19, 25, 26, 27, 10, 11, 13, 12. Dziękuję, tyle w temacie. Myślę, że to by było jedno z najlepszych rozwiązań, jakie można by było, jeżeli chodzi o płodozmian, wprowadzić tutaj do sezonu. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, hej!